Dzisiaj będziemy rozmawiać o nowych produktach z grupy Azoty, yy, dokładnie o produktach, o nawozach z Polic, prawda?
Tak, mamy dwa, dwie nowe polifoski. Jest to polifoska Multi S i polifoska Multi B. Yy, może zacznijmy od Multi S, tak? Co jest charakterystycznego w niej? Jest to bardziej rozbudowana formuła niż typowe N P K, ponieważ od właśnie tych podstawowych składników, czyli azotu, fosforu i potasu, polifoska Multi S jest jeszcze wzbogacona o wapń, magnez i siarkę oraz dodatek dwuprocentowy krzemu. Yy, co ją charakteryzuje? Rzeczą charakterystyczną jest właśnie ten wapń, który jest w tej polifosce, ponieważ jest to wapń pochodzący z anhydrytu, który jest aż dwieście razy lepiej rozpuszczalny niż to zwykłe wapno nawozowe. To wapno oczywiście, ten wapń w tej polifosce nie służy do odkwaszania gleby, do podnoszenia P H.
No właśnie to jest takie pytanie nurtujące, bo generalnie jak klient zobaczy, rolnik zobaczy, że tam jest wapń, to myśli, że może sobie podnieść P H na przykład.
Nie, nie, to absolutnie nie, nie ta rola jest tego. To jest bardziej składnik odżywczy, jest to budulec ścian komórkowych. Wapń w odżywianiu roślin jest szalenie ważny, dlatego ważne jest, żeby był łatwo dostępny, łatwo rozpuszczalny. Drugą bardzo ciekawą cechą tego nawozu jest siarka. Siarka, która również pochodzi z anhydrytu, jest to siarka, która rozpuszcza się w sposób ciągły. Jest to proces, nie jest dostępna bezpośrednio po aplikacji w krótkim czasie, tylko przez długi okres. Dzięki temu ten rzepak, który tutaj mamy, ma dostęp do siarki nie tylko zaraz po siewie, po tym jak ten nawóz się...
No właśnie. Czyli ta siareczka się uwalnia, można powiedzieć, przez cały okres wegetacji rośliny.
Tak, dokładnie tak. I tutaj nie mamy niedoborów siarki, bo każdy rolnik zdaje sobie sprawę, jakie jest zapotrzebowanie rzepaku, że to aż sześćdziesiąt kilogramów siarki, ale już nie każdy wie, że trzydzieści procent zapotrzebowania rzepaku na siarkę przypada w okres po kwitnieniu, kiedy już trudno tą siarkę dostarczyć, a dzięki tego typu nawozom ta siarka jest dostępna.
Czyli ta siarka jest praktycznie cały czas tam dostępna dla rośliny, przygotowana już do pobrania, tak?
Dokładnie, jest dostępna dla rośliny, przygotowana do pobrania, a wiemy, że odpowiednio podana siarka w momencie odpowiednim dla rzepaku powoduje większe chociażby zaolejenie nasion, czy w momencie kwitnienia ten kolor kwiatu jest bardziej intensywny, a to z kolei przyciąga zapylacze.
Dokładnie. Dokładnie. Kolejna nowość, czyli kolejna polifoska yy, z grupy Azoty. To poprosimy o rekomendację tej polifoski.
Kolejną nowością z Polic to jest polifoska Multi B, produkt, który charakteryzuje się szerokim stosunkiem fosforu do potasu oraz właśnie dodatkiem boru. To szczególnie właśnie w uprawach typu rzepak ma szczególne znaczenie. Co o niej więcej można powiedzieć? Mamy tutaj dziesięcioprocentową zawartość fosforu. Ktoś może powiedzieć, że niedużo, ale przyjrzeliśmy się temu mocniej i aż czterdzieści procent.
No właśnie, taki produkt jest też poszukiwany, bo tego fosforu z ostatnich badań, tak jak na przykład u nas na naszym terenie naszego działania, wynika, że tego fosforu zalega dosyć dużo w glebie, ale nie jest on aż tak mobilny i nie jest przyswajany dla rośliny. Podając go w takiej proporcji, jak wspomniałeś wcześniej, czy ta roślina jest go w stanie skonsumować, pobrać.
Dokładnie, tu chodzi o ten efekt świeżego smarowania, a dokładnie według badań aż czterdzieści cztery procent gleb w naszym kraju ma wysoką i bardzo wysoką zawartość fosfor, a musimy wiedzieć, że jest to najdroższy składnik nawozu wieloskładnikowego, więc naturalnym wydaje się, że taki produkt powinien być na rynku o obniżonej zawartości fosforu.
No właśnie. Dokładnie.
Z kolei bor, o którym wspomnieliśmy, że tutaj stąd pochodzi nazwa Multi B. Dlaczego go dodajemy? Ponieważ jest to najbardziej deficytowy mikroelement, jeśli chodzi o nasze gleby w naszym kraju, aż siedemdziesiąt, a
A ktoś tam sobie mówi na przykład z klientów, rolników, że no to ten bor to sobie podam tam dolistnie w zabiegu, wystarcza to czy nie?
bor oczywiście, że zdecydowanie lepiej będzie się przyswajał podany na liść. Że
A to będzie chyba takie tylko chwilowe, tak?
to raz, a dwa, bor jest tym pierwiastkiem, który nie możemy jakby nakarmić na zapas rośliny. Ten bor musi być dostępny dla roślin cały czas. I to jest bardzo ważne, żeby go podać bezpośrednio. Przy siewie nie mamy jeszcze przecież ani powierzchni liścia, nie mamy jak dostarczyć tego mikroelementu, więc w momencie siewu bardzo ważne, żeby ta świeżo kiełkująca roślina miała już dostęp do tego mikroelementu.
Dokładnie. Czyli taki rzepak jak ten dzisiaj, podając mu bor dolistnie z jakimś tam zabiegiem regulacyjnym czy fungicydowym, jak najbardziej, ale ma też dostęp, tego, dostęp do tego boru poprzez system korzeniowy, ten ciągły, tak? Prawda?
Tak, to jest bardzo ważne. Ja, ja zawsze to porównuję troszkę do diety sportowca.
Mhm.
Gdybyśmy chcieli oprzeć całą dietę sportowca tylko na tym nielegalnym dopingu, bo tak do tego porównuję zabieg dolistny, to jest niemożliwe zrobienie wyników.
Tak, bo to jest...
Sportowiec musi się odżywiać. Roślina odżywia się przez system korzeniowy i tam musimy zadbać, żeby podać wszystkie mikro, makroelementy, a wszystkie zabiegi dolistne są po to, żeby w tych warunkach stresowych, newralgicznych niwelować wszelkie skutki złe.
Dokładnie.
Ten doping dla sportowca to jest ten zabieg dolistny dla rośliny.
Czyli Multi B jak najbardziej rekomendowane do y, ciągłego zapewnienia boru rośliny.
Tak. I proszę się nie bać, bo ktoś powie, że zboża mają mniejsze zapotrzebowanie, że ten bor może być toksyczny. Nie, to jest odpowiednio dobrana proporcja, to jest dwie dziesiąte tego boru w całym składzie nawozu. Pod wszystkie rośliny uprawne spokojnie może być stosowana polifoska Multi B.